Siema, widzowie, do moim filmiku z Yangi. Oczywiście gramy z Słowian Balem, możesz się już przywitać.
Słowem. Dzień. Siemka! O kurde!
Teraz patrz, patrz na,
Co to było?
patrz na to. S.
Da, da, di, da.
Wiesz co zrobiłem?
Co się stało?
Właśnie wszedłem pod całą dżungę.
Co?
Patrz na to.
Co jest?
Ja normalnie kończę sobie tą grę. Ale dobra, teraz pomogę temu pychającemu. Więc się szykuj. Widzisz, co ja robię?
Na.
Pomagam mu.
Ja już nie żyję.
Ja też już nie żyję.
Ty nie żyjesz?
Tak, dostałem kika, bałem się, że dostałem bana. Ale to jest zbyt OP. Jak ja kurde.
A ja jeszcze żyję.
Czekaj, idę do tego rzucającego, bo mi się nie podoba. Kurde, ej, bo mnie cały czas wywala.
Ej, chyba dostałeś bana na tą grę.
Nie, nie dostałem przyszło. Dobra, teraz nie mogę wychodzić poza mapę. Tak po prostu będę sobie grał. Na pewno nie latam, nic, nic, nic. Kurde, ej, dobra, już wiem, co nie mogę robić. Wiesz, czego nie mogę robić?
Czego?
Ej, jakby jak wychodzę, jak jakby dednę, to nie mogę,
To oni tak jeszcze żyją?
to nie mogę wychodzić, bo mnie kiknie. Bo uznają to morderstwo od razu.
Aha.
Bo wiesz, nie da się, bo jakby jesteśmy zamknięci w pudełku. Ale patrz, za to mogę włączyć wallhacka i być helikopter.
Oh yeah. Oh yeah.
Patrz na mnie.
Wow!
Ale piękne. Błagam, chcę być rzucającym. Dzięki za pomoc.
No nie ma za co.
Właśnie dzięki za pomoc.
<laughs> Ja 10 osób zrzuciłem tym.
Ej, chcesz soja?
Spoko. Czekaj, zrzucę ci kolejne. O panie.
Ja co? Ej, co to ma być? Czekaj, czekaj, czekaj. Ja wpadłem na klocek i zginąłem.
No ja właśnie to samo, bo ja chyba zbugowałem to, czekaj.
Oszukanie. To już oszukanie. Tak! O!
<laughs> Chodź tu, chodź tu, patrz. To zaraz wywali.
Darmowe dostawy. Rzeczy za 1 złoty. Na Shopee.
Ja współczuję tym, którzy muszą.
Na Shopee.
Łatwo.
Aha, ja wpadłem na przycisk.
Widzisz? Tej gry się nie...
Pomóż nam jeszcze.
Okej.
<laughs> Jeszcze cię zmarł.
Od razu się poddał.
Bo on to widzi. Dobra, pomóż nam.
Okej. Prosisz, ma.
Wyginam śmiało ciało. Kurde, no to...
<laughs> Ja nie komentuję, co tutaj się dzieje.
Nie zabij! Teraz dawaj cheaty. Teraz dawaj cheaty.
Dobra.
Teraz dawaj cheaty.
Ja właśnie nie pomagam. Aha.
Gra skończona.
Tego się nie da wygrać. Ty byś musiał najpierw cheatera zabić. Patrz to.
No jak?
Jak ja tutaj wszystko przewracam.
Chcesz wygrać? Patrz. Proszę.
Wygraliśmy znowu.
Zawsze chciałem w to zagrać z cheatami.
To
Patrz to. Patrz to teraz.
Jesteś.
Ja? Psuję to.
Ja jestem na dole.
Na samym dole?
No, zdechłem.
A, no to już wygrana.
Ja byłem rzucającym.
A ty wiesz...
Filmik ci się już przesłał. Darmowe dostawy! Na Shopee, na Shopee.
Jezus.
Darmowe dostawy! Na Shopee, na Shopee. Na Shopee, pi, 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 zakupy darmowe dostawy.
Ej, patrz na to, to się
Na Shopee.
leci.
Do krwi ostatniej kropli żył.
Kurde, bo to już się robi nudne.
Aż
Gdzie to
nie
Łatwo.
był. Dobra. To jest kozackie. Ciągle wygrywamy.
Nie ma czego.
Do krwi ostatniej.
U, już.
Aha. Do krwi ostatniej kropli.
Teraz dam ci wygrać, żebyś ty kliknął. Tylko przygotuj się, bo zrzucę całą wieżę.
Krwi ostatniej kropli. Czekaj, nie zrzucaj tego klocka! Nie zrzucaj, nie zrzucaj!
Ja nie mogę.
O, to wieża. Ulubiony kolor czyj?
Nie wiem, ja nie lubię.
A w ogóle ta fanka spokoju nie daje.
Cały czas ci piszę?
Tak.
Ja rozwalam wam wieżę w ogóle. Aha. Dedłem.
To i ostatniej! Dobra, robimy coś innego.
Ale jeszcze jest odcinek.
Dobra, jeszcze jedną rundę i coś jeszcze ten. Bo chcę obejrzeć twoje odcinki. Bo przyszedł mi jeden.
Jo? Pierwsza wygrywa. Dobra, teraz.
Dobra, to już ostatnia runda i ten, to i dobra. I kończymy.
Dobra.
Możemy jeszcze part 2 potem nagrać, okej?
Zgadnij, kim jestem.
Bo ja chcę obejrzeć ten twój odcinek.
Kurde, walić to. Po co ja w ogóle...
Gra Robert.
Po co ja w ogóle rzucam? Siema. Lecę do was.
Siema się, siema, u ja. Co ty robisz? Prawie mnie zabiłeś.
Wiesz o tym, że ja jestem rzucającym.
Wie. Wie.
Właśnie połowę graczy tak zabiłem.
Ty nie zdechłeś? Rozwal! Rozwal dół! Rozwal dół!
Kurde!
Aha. Dobra, dawaj już koniec.
Dobra, no to widzowie, mam nadzieję, że wam się spodobał.
Okej?
Zostawcie coś po sobie, a ja teraz właśnie niszczę całą wieżę, żeby zniszczyć w innym grę łatwo. I baju baju. Cześć.
No dobra, to pa, widzowie.